W ogólnopolskiej kampanii społecznej i konkursie Akcja Tron uczniowie kluckiej szkoły pokonali ponad osiemset szkół z całej Polski, zdobywając środki na remont sanitariatów. Wczoraj odbyło się uroczyste otwarcie nowych, funkcjonalnych i kolorowych łazienek, które mają nie tylko poprawić komfort i bezpieczeństwo uczniów, ale także promować kulturę osobistą i higienę w szkołach.
Mamy łazienki piękne, bo dzisiaj jest otwarcie naszych cudownych łazienek. Braliśmy udział w konkursie przygotowanym przez Fundację W C Tron. Konkurs właściwie rozpoczął się już w marcu. Polegał na tym, żeby zgłosić filmik, w którym zareklamujemy poprawne korzystanie z sanitariatów.
Udało się to zrobić. Widzieliśmy występ uczniów. Zrób to z klasą. Skąd ten pomysł? I widać, że on tutaj przyjął się bardzo dobrze.
Przyjął się bardzo dobrze, bo uczniowie słuchają tego typu muzyki i dlatego poszli właśnie w ten klimat. I dlatego właśnie wymyślili taką piosenkę. Długo, długo szło układanie słów, ale udało się. I nagrali filmik i wygraliśmy, pokonując osiemset szkół w Polsce.
Właśnie, czyli teraz nowe łazienki cieszą oko. Żal z nich wychodzić, można by powiedzieć.
Tak jest, pięknie wyglądają, pięknie się prezentują. Przede wszystkim są nowoczesne i dostosowane do potrzeb naszych uczniów.
Można śmiało powiedzieć, że szkolne toalety przeszły kompletną metamorfozę.
Generalnie jesteśmy spółką, która zapewnia podstawowe potrzeby i tak naprawdę chcieliśmy zacząć od przedszkoli. W przedszkolach mamy już drugą edycję w tym roku i jest szkoła pierwsza. Właśnie szkoła tutaj w Klukach wygrała pierwszy konkurs nasz. Uważamy, że bardzo ważne dba, dbanie o czystość. Jest to coś, co powinniśmy od najmłodszych lat krzewić, zaciekawiać tym. Stąd ten konkurs jeden, drugi i stąd też cudowna nagroda, wyjątkowa. Remont toalety, tak? Czyli zapewnienie podstawowych potrzeb dzieci, e, sprawienie, że dzieci czują się bezpiecznie w miejscu, w toalecie, która powinna taka być.
Właśnie prowadziliście jakieś badania, że te potrzeby jednak tutaj w szkole nie były zapewniane? Nie chodzi stricte tutaj w szkole, ale ogólnie.
Tak, e, oczywiście były prowadzone badania, można się z nimi zapoznać, że te potrzeby e, tutaj e, zapewnienia czystości, higieny w szkołach e, są niewystarczające. Powiem więcej, w niektórych szkołach nawet papier toaletowy jest wydzielany, co sprawia też, że dzieci czują wstyd E, i niechętnie chodzą do toalety. Wiąże się to również z zaburzeniami e, z zakresu, no tutaj problemami zdrowotnymi, urologicznymi, tak, innymi, dla chłopców, dla dziewczyn. E, Także warto było o to zadbać i nasza spółka się tym zajęła ze strony biznesu.
Widać, że no, wchodzi się i jest zachęcająco, bo są piękne kolory, piękne płytki. Kto planował, żeby właśnie tak ta łazienka wyglądała?
E, Tak, o to zadbała firma Apollo, z którą współpracujemy i szczerze dziękujemy za drugą już akcję, którą organizujemy. E, I było to przemyślane przez pedagogów, przez psychologów, w jaki sposób też do takiego trudnego tematu e, niejako, ponieważ jest to temat wstydliwy, zachęcić młodych, zainteresować. I zainteresowanie jest duże, jest też e, duże odzwiercie- jest odzwierciedlenie tego w filmach. E, Jak wiele filmów młodzież, którą rzekomo trudno zmotywować w tym wieku, e, nakręciła młodzież te filmiki, tak? Także jest to dla nas e, takie cenne, że młodzież chciała się w to włączyć, widzi tego potrzebę, w związku z czym no, cieszymy się, że tu jesteśmy, świętujemy to, to jest nasze święto też.
Jak zaznaczają organizatorzy akcji, ta kampania społeczna pokazuje, że kultura osobista i higiena w toaletach oraz związane z tym prawa dziecka i jego dobrostan to tematy, o których warto rozmawiać.
Dzisiaj z akcją Tron zaczyna się zabawa. Wchodzisz do łazienki, to prosta sprawa. Nie bądź dzikusem, nie rób tu brudu. Kilka ważnych zasad, nie wymagam cudu. Załatw to z klasą, lecz indywidualnie. Załatw to z klasą, zrób to kulturalnie. Przestrzegaj zasad, nie bądź ciemną masą.
Załatw to z klasą, załatw to z klasą.
Bądź jak superagent tajnego wywiadu, załatw to z klasą, nie zostawiaj śladu. Gdy coś zostanie, śmiało szczotkę chwyć i nie każ innym po sobie trudno myć.
Jak długa jest rolka, ciekawość cię zżera, lecz nie baw się w testy, bo będzie afera. Rwij małe kawałki, kolego rozgarnięty, nie pozwól, bym od ciebie był bardziej rozwinięty. Załatw to z klasą, lecz indywidualnie. Załatw to z klasą, zrób to kulturalnie. Przestrzegaj zasad, nie bądź ciemną masą.
Załatw to z klasą, załatw to z klasą!
Sprawa ogarnięta, prosta zasada. Zanim spłuczesz, deska na dół spada. Bo jak spłuczesz przy desce w górze, to wszystkie bakterie lądują ci na skórze.
Piątka z kumplem, toaleta i dotyk klamki. Brud na rękach to nie są bajki. Chcesz być zdrowy, to nie idź na skróty. Szoruj porządnie, unikniesz pokuty.
Załatw to z klasą, lecz indywidualnie. Załatw to z klasą, zrób to kulturalnie. Przestrzegaj zasad, nie bądź ciemną masą.
Załatw to z klasą, załatw to z klasą.
Sedes to nie śmietnik, to nie jest jego rola. Ja przyjmę wszystko, taka już ma dola. Nie zostawiaj na podłodze, nie wyrzucaj do sedesu, śmieci dawaj do mnie, obejdzie się bez stresu.
Misja skończona, zadanie wykonane. Sigma zasady teraz są wam znane. Czystość to flex, niech każdy to czuje. Toaleta błyszczy i ja to szanuję. Załatw to z klasą, lecz indywidualnie. Załatw to z klasą, zrób to kulturalnie. Przestrzegaj zasad, nie bądź ciemną masą.
Załatw to z klasą, załatw to z klasą.